Witam serdecznie. A tutaj bardzo ciekawy materiał Marcina Bustowskiego, który robi obywatelskie zatrzymanie. Tam pani z Sanepidu próbuje zrobić oczywiście, bo faktycznie tutaj no, przestępstwa są dokonywane notorycznie oczywiście przez członków tej zorganizowanej grupy przestępczej, która wydaje jakieś rozporządzenia w celu gnębienia obywateli. Sądy na szczęście stają po stronie, z tego co ja wiem, prawa, chociaż to nigdy nie jest pewne, bo to wiadomo, skąd się wywodzi cały ten układ, można powiedzieć, ale no bardzo ciekawa, bardzo ciekawa rozmowa, prawda, z tymi przedstawicielami bezprawia, także polecam, żeby sobie posłuchać właśnie tej wymiany zdań.
Mordercy narodu polskiego!
Mam zasłonięte usta i nos?
Panie generale, pan ma maskę covidową!
Tak jest.
Pana teraz chroni maska! Są posiłki! Brawo, brawo dla policjantów, że przyjechali z nami robić obywatelskie zatrzymanie pani dyrektor Sanepidu, która służy agenturze amerykańsko-izraelskiej. Brawo, brawo, panowie! Czas najwyższy aresztować panią dyrektor, bo pani dyrektor bierze udział w ludobójstwie narodu polskiego zgodnie z artykułem 118 KK.
Panie Marcinie, o co
O co nam chodzi? Żeby sanepid zaprzestał najeżdżania gastronomii, hotelarstwa, ponieważ zgodnie z wyrokami Rzeczypospolitej Polskiej sądu w Warszawie działania policji i zarówno sanepidu są niezgodne z prawem, stoją w sprzeczności z ustawą, rozporządzeniami, a pani dyrektor bierze udział jako zorganizowana grupa przestępcza w działaniu na szkodę narodu polskiego, jest odpowiedzialna poprzez zaniechania z artykułu 231 KK badania żywności w marketach, a tam nie pójdą. Powstaje pytanie, dlaczego tam nie idą, dlaczego tam nie kontrolują żywności, a najeżdżają gastronomię. Matki, które dzisiaj chcą zarobić, żeby mieć na mleko dla dzieci. I tutaj na to nie będzie zgody, nie będzie przyzwolenia na to, żeby komendant główny policji kazał wam wystawiać dla nas mandaty w oparciu o rozporządzenia niezgodne z ustawą, a później mówił, że jeżeli my was pozwiemy do sądu, to będziecie płacić z własnych majątków. My tego nie chcemy robić.
Powiedz, że byliśmy we wszystkich aptekach. Nie ma masek, które chronią przed COVID-em. Gówna nie założę. Jadę teraz, przyjechałem kilkadziesiąt kilometrów, żeby w Jeleniej dostać. Mamy to wszystko nagrane. Chciałem kupić, bo ja wiem, że jest COVID. I ja się boję tego koronawirusa, dlatego mam świrusa. Nie mają masek. Nie będę się truł byle jak. Nie, ja wiem, jaka jest maska. Do malowania, do opryskiwania, do wszystkiego. A na tego największego zabójcę, który zabił wszystkie choroby, który zabije wasze dzieci i was zabija. Nie ma maski, ja chcę ją kupić. Proszę mi powiedzieć, gdzie mam ją kupić? Dla całej rodziny i dla moich kolegów chcę kupić.
Dziękujemy ci, generale nasz.
Dla was, kochani, robimy. Dla waszych dzieci, dla waszych żon. Bo straciliśmy pracę, nachodzą nas.
Zbadajcie własne dzieci i zobaczycie, ile mają metali ciężkich, ile metali lekkich, ile mają glifosatu.
Nękają.
W Jeleniogórskiej wodzie jest strontium, mam badania laboratoryjne i oni tego nie kontrolują, tak?
Moje maseczki, przyłbicek. Moją przyłbicę.
Dobrze, panowie, to tylko tak jedna uwaga, jakbyśmy mogli zejść na chodnik,
<coughs> Aż mnie gardło boli.
To już jedziemy, odjeżdżamy.
bo kwestie maseczek to wiadomo, że są różne tam dyskusje, natomiast na drodze nie możemy stać, tak?
Jedziemy teraz dalej.
To jest.
Tutaj dzielnicowy tylko pana osobiście zna, jakby poprosił pana dokumenty, my tylko sobie zapiszemy i
Nie będę dawał wam dokumentów, bo nie ma podstawy prawnej. W oparciu o co?
Dzielnicowy zna, to wie.
Jak dzielnicowy zna mnie osobiście, to mi wyśle wezwanie. Prawda, panie dzielnicowy?
Pana nie, ja nie mówię o panu, nie? Bo pana wszyscy znamy.
W razie czego to ja anuluję.
Pana znamy wszyscy.
Ale my jesteśmy bardzo grzeczni.
My jesteśmy Polakami.
Wszystko anulowali.
My walczymy o zdrowie waszych dzieci.
Panowie, kolejni wszystko anulowali.
W imieniu narodu.
A oni
Komendant was
biorą pensję i tego nie kontrolują w ogóle.
panowie z was będzie wystawiał mandat, zostaniecie pociągnięci prywatnie do odpowiedzialności. Tak jakby mi szef kazał jechać zepsutym samochodem i kiedy mnie złapiecie, kto płaci mandat. I Marczek się wycofa.
No dobrze, ale przecież my nie mówimy o karaniu pana, tak?
Panowie są z nami, panowie wiedzą, o co chodzi.
Dlatego, że się zgodził jechać
Popierają naszą działalność.
Dobra, poproszę od pana dowód osobisty.
Samo wy zapłacicie
Nie mam. Ja już nie jestem obywatelem Polski.
Nie ma pan? Poda pan dane koledze. Weź zapisz.
Nie podam żadnych danych, nie ma takiego obowiązku, nie mam.
ustawy, nieustawę, rozporządzenie niezgodne z ustawą. Mam tu mój wyrok, panowie.
No dobrze, ale wie pan, to pan mi to publicznie mówi, bo ja nie mówię o karaniu pana, tylko mówię o legitymowaniu, tak?
Aha, no to dobrze.
To całkiem co innego.
Czyli Marcin, brawo dla policji. Brawo dla tych panów, proszę państwa. Wspaniali ludzie z policji z Jeleniej Góry. Szacunek, chcielibyśmy zawsze takich spotykać wspaniałych ludzi.
Apelujemy też do policji i do policjantów w całym kraju. Nie służcie tej antypolskiej agenturze amerykańsko-izraelskiej z przedstawicielem, komendantem głównym, który najprawdopodobniej jest podstawiony przez Tel Awiw.
Z Tel Awiwu.
I tutaj jest do wyniszczenia narodu polskiego. Nie skłócajmy się, moi drodzy, między sobą, między obywatel a policjant. Policja jest od ścigania przestępców, a nie od zwykłych obywateli.
Tylko musi pan wiedzieć, że będę pierw musiał pana wylegitymować. Ja już to nagrywam.
Marcinku, masz coś do pisania? Bo już nagrywam.
Ma pan dokument?
Jak pan mi się wylegitymuje, pokażę panu dokument, proszę pana. Bo jest taki ten.
Dobrze, to kolega panu pokaże legitymację.
Prawo.
Pana do pana generała proszę z honorami.
Proszę państwa, jestem w tej chwili legitymowany przez policjantów. Oczywiście pokażę dokument, tylko pierwsza zasada, muszę spisać, kto mnie legitymował.
Pan generał jest legitymowany. Pan generał.
I oczywiście mam nadzieję, że nie będzie z tego żadnych problemów, żebyśmy się nie tego. Czy robimy jakieś problemiki? Żadnych problemów.
Już kolega legitymację, ja panu również mogę pokazać.
Dobrze, to proszę schować. Proszę schować. Jeżeli nie, proszę schować. Jeżeli wie pan, co pan mówi?
Proszę podać swoje dane, bo musimy
Z całą odpowiedzialnością. Są świadkowie, słyszeli.
A, bo mamy to nagrane.
legitymację.
Tak. Dobrze. Już podaję w tej chwili swoje dane, rozłączam. Dziękuję państwu.
Pani dyrektor, nęka pani restauratorów, przedsiębiorców, proszę zejść do nas.
Trzeba z drabiną przyjechać i zdjąć tę tablicę, ponieważ to jest antypolska instytucja.
Pani nie jest panią dyrektor, tylko pani prezes korporacji zagranicznej zarejestrowaną w Nowym Jorku.
Pani prezes, czy pani gratyfikację otrzymuje jakieś od korporacji zagranicznej? Bo to, co pani robi w swojej działalności z tymi pracownikami tej instytucji, to jest działalność antypolska! Moi drodzy, zgrywajcie to dzisiaj, udostępniajcie na YouTube, na wszystkich kanałach, bo ja wiem, że Facebook zaraz mnie zablokuje i znowu dostanę 30 dni bana. Także założymy w Polsce prawdziwego polskiego Facebooka w najbliższym czasie, na którym będziemy <clears throat> Polface'a, ale prawdziwego, bez kontroli, kontrolowanego.
Nie Facebooka, tylko Polbuka. Polface'a, Polface'a, tak jest. Biało-czerwonego.
Tak, dla ludzi.
Teraz tak, jeszcze pan, od pana poproszę. Chyba że ma pan dowód osobisty, to
Moje dane. Wow, jestem człowiekiem, istotą ludzką, żywą.
elektroniczny.
Tak, proszę pana. Prawo naturalne, prawo naturalne. Proszę bardzo.
I to mi się podoba, natomiast to, co policjanci robią, szczury pokładowe, no tak bym powiedział, wsiedli na jakiś statek, prawda, i podgryzają innych, normalnych ludzi. Hańba dla ich rodzin, dno, upadek moralny, tylko nimi gardzić, tylko nimi gardzić. Gorzej niż milicja, bo to jeszcze jakąś mieli ideologię, to jest już padlina, padlina policyjna, tyle.